Z płytą C D za jedyne pięć.
Propozycję gry w pierwszoligowym klubie piłkarskim odmówił. Ktoś pomyślałby, że nasz bohater jest co najmniej szalony. Nie, on po prostu jest adwentystą. Co to ma wspólnego z jego karierą? Zobaczcie.
Dariusz Ginda gra w piłkę od dziesięciu lat. W barwach swojego klubu, czwartoligowej Chojnowianki, już dziewięć. Przez ten czas aż dziesięć razy proponowano mu zmianę klubu. Na lepszy, za większe pieniądze. Zawsze odmawiał.
Lubię grać w piłkę, jest to moją pasją, rozrywką, ale nie jest jakimś celem w życiu.
Darek jest adwentystą. Wierni tej religii nie pracują w sobotę. Większość piłkarskich meczów odbywa się właśnie tego dnia.
Jak dwa dni nie biegam za piłką, to muszę wyskoczyć do lasu i pobiegać, no bo po prostu mam tak jakby niedociśnienie.
Darek z żoną i czteroletnią córeczką mieszka w jednorodzinnym domu u swoich krewnych. Mimo że żyją skromnie, żona nigdy nie namawiała Darka do zmiany decyzji.
Moja żona y, cieszy się z tego, że ja podjąłem taką decyzję. Jesteśmy rodziną religijną i myśli tak samo jak ja. Czuję to, że myśli tak samo jak ja.
Na pewno miał we mnie w rodzinie wsparcie, więc y, podobało mi się to, jak, jak y, nie ulegał pokusom. <laughs>
Chcieliśmy podpisać z nim umowę kontraktową i dać mu szansę gry w Ekstraklasie.
Darek pracuje w chojnowskich zakładach produkujących łańcuchy.
Ja w tej chwili zarabiam małe pieniądze, a gdybym grał w Zagłębiu, no to, to by się zmieniło nawet dziesięciokrotnie. Obiecano mi przy przejściu samochód, mieszkanie, pieniądze na zagospodarowanie. To była wielka pokusa. Moje życie przy przejściu do pierwszoligowego Zagłębia Lubin zmieniłoby się diametralnie. Na pewno finansowo. Zarobki pierwszoligowego zawodnika za jeden mecz to jest około trzydzieści czterdzieści milionów, zależy. Nie pracowałbym chyba już do końca życia, no ale jednak wybrałem inną drogę.
W pierwszej wersji no, Darek bardzo się z tego ucieszył, i, bo widać było, że, no, że, że ma chęci jednak w tym futbolu coś jednak osiągnąć.
Obrałem sobie cel w życiu i dążę do niego.
Tym celem jest wiara. Dla niej Darek gotów jest poświęcić wszystko.
Wybór mój spowodowany był tym, że święcę sobotę. Jest to mój dzień święty, w którym nie pracuję, nie wykonuję żadnej pracy. Jeżeli podjąłbym decyzję pierwszoligowego Zagłębia, musiałbym grać w soboty. Jest to nieuniknione. Granie w piłkę w takim klubie dla mnie, w moim zrozumieniu, jest to praca. Po prostu święcenie soboty i granie to by było przestępstwo zakonu.
Terminarz rozgrywek, jak wiemy, jest taki, że i gra się i w soboty, i <clears throat> przede wszystkim i w niedzielę również, co było tutaj no, nie do przyjęcia. Po prostu no, mały pożytek byłby z zawodnika, który uczestniczy w zajęciach treningowych, a, a nie mógłby uczestniczyć w spotkaniach ligowych. Piłka polska straciła kolejnego dobrego piłkarza i z tego powodu jest mi trochę szkoda.
Gdybym ja w wieku dwudziestu czterech lat wybrał Zagłębie Lublin, potrwało to by góra dziesięć lat. A co później? Myślę, że porzuciłbym wtedy Boga, no bo wiadomo, jak się ma więcej pieniędzy, ciężko jest znaleźć Boga.
Może kibice piłkarscy będą mieli żal do Dariusza. Może trafiłby nawet do reprezentacji. Ale wygląda na to, że on sam jest naprawdę szczęśliwy, że oparł się pokusie.
Trudno jest chyba spotkać osobę, która nie chce odnieść sukcesu, albo kiedy sukces jest w zasięgu ręki, dobrowolnie z niego rezygnuje. Ja spotkałam taką osobę. To pan Dariusz Ginda z Chojnowa. Miał on duże szanse na spełnienie dziecięcych marzeń o zostaniu wielkim piłkarzem. Dlaczego zrezygnował? Proszę popatrzeć.
Pan Dariusz Ginda jest piłkarzem czwartoligowej Chojnowianki. W tym zespole gra już dziewięć lat. Przez ten czas dostał kilkanaście propozycji przejścia do lepszej drużyny. Nigdy jednak się na to nie skusił. Dlaczego? Bo wtedy musiałby wyrzec się swojej wiary.
Bóg jest najważniejszy. Jak ktoś ma coś wpajane od dziecka, także już później to wszystko rozumie. Dla mnie ważne jest zbawienie. I gdybym ja grał w piłkę w wieku trzydziestu czterech lat, być może miałbym dużo pieniędzy, a wiadomo, człowiekowi bogatemu jest ciężko znaleźć Boga.
Bóg dał genialne zasady moralne. Dał dziesięć przykazań, które miały co?
Gdyby otaczać ten
Pan Dariusz wraz z rodziną należy do kościoła adwentystów Dnia Siódmego. Jest to protestancki nurt chrześcijaństwa, w którym jedynym obiektem czci jest Bóg. Adwentyści radykalnie przestrzegają obowiązku świętowania soboty. To dla nich dzień wolny od jakichkolwiek zajęć. Dzień odpoczynku i refleksji.
Adwentystą jestem, można powiedzieć, od urodzenia, bo moja mama była adwentystką. Także z wiekiem dorastałem w tej wierze i w wieku szesnastu lat ochrzciłem się. Były momenty, że buntowałem się, bo wiadomo, no, koledzy idą gdzieś, czy to jakaś zabawa. Później z czasem, z wiekiem dorastałem i coraz bardziej rozumiałem to, do czego dążę, jaki mam cel. I... A w tej chwili już niczego nie żałuję.
Wszystko w życiu pana Dariusza podporządkowane jest religii, ale to właśnie futbol pomógł mu zaakceptować wiarę. Zaczęto go szanować. Dla swojej religii zrezygnował z dużych pieniędzy i z lepszego życia. Nie żałuje tej decyzji. Rodzina go popiera i rozumie. Przykre jest tylko to, że czwartoligowe drużyny specjalnie planują mecze z Chojnowianką na sobotę. Tak, aby Darek nie mógł grać. Osłabiona w ten sposób drużyna najczęściej przegrywa.
Myślę, że w tej klasie, w której w tej chwili występuje, to jest bardzo dobre. On jest w jakiś sposób troszeczkę inny od nas i wydaje mi się, że, że przede wszystkim trzeba, trzeba go podziwiać za to, że po prostu odważył się o sobie powiedzieć wszystkim dookoła. Generalnie w tej chwili wszyscy wiedzą, jak on funkcjonuje w tym środowisku i może pierwsze momenty miał trudne z tego, co on sam przekazywał tutaj, ale w tej chwili został no, generalnie zaakceptowany i ja, ja, go, ja go podziwiam, że, że po prostu pokazał się tak na zewnątrz, nie, nie, nie trzymał tego w jakiejś tajemnicy.
Przykre sytuacje związane z tym, że jestem wyznawcą innego kościoła, były. W wieku tam dziesięciu dwunastu lat, no wiadomo, jak to jest się młodym, tam inni naśmiewają się, czy to kocia wiara, czy coś takiego. Ale gdy ja zacząłem grać w piłkę w czwartoligowej drużynie, zacząłem osiągać wyniki, to wszystko się tak jakby urwało.
O przejście Dariusza Gindy do pierwszej ligi zabiegało między innymi Zagłębie Lublin. On jednak odrzucił nawet tę ofertę. Nikt nie był w stanie zagwarantować mu wolnych sobót. A sobota to dla niego dzień święty. Dzień, w którym nie pracuje, nie gra. Tylko raz zrobił wyjątek od tej reguły.
To jest ten mecz. Ja weszłem, można powiedzieć, po zachodzie słońca. To był bardzo ważny mecz. Jest to mecz z Górnikiem Złotoria, z rywalem, można powiedzieć, odwiecznym, Zamiedzy. Zachód słońca miał być siedem minut po godzinie czwartej i ja weszłem siedem minut po godzinie czwartej.
I w tej chwili podaję. Aha, nie, nie, przepraszam. To nie, to nie jest ta sytuacja. Ja jeszcze nie wiem, czy ja weszłem już na boisko, ale mi się zdaje, że już weszłem. I strzeliłem bramkę na trzy zero. I to był mecz, który, którego nie żałuję, bo, bo pomogłem chłopakom, ale drugi raz tego samego nie zrobię już po prostu.
Człowiek dzisiaj, no, szatanowi by sprzedał wszystko, nawet duszę, żeby e, zrobić czy karierę, czy pieniądze. E, myślę, że to, co różnicuje, powiedzmy, nasze postawy, postawę Darka, dlaczego on to, to, tą drogę wybrał, a nie inną, to jest docenienie tego, co Jezus Chrystus zrobił dla niego, gdy umierał na krzyżu Golgoty.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, bardzo Ci dziękujemy za ten dar, który nam dajesz każdego dnia. Daj.
Było dla mnie niezwykle inspirujące. To dla mnie jest człowiek sukcesu, a jego sukces polega na tym, że żyje on w zgodzie ze sobą. Oglądają Państwo Wizjer T V N, magazyn reporterów. Kasia bardzo cieszyła się.